Cześć, Michał tutaj. Jak wybrać sprzęt? Jaki kupić D J sprzęt na początek? Bardzo wiele otrzymuję takich pytań, czy polecam taki mikser albo owaki, czy lepiej kupić taki kontroler, albo jakie kupić nagłośnienie, światła i tak dalej. Także warto na pewno się zastanowić przed swoim zakupem i nie podejmować pochopnie decyzji. A od czego zacząć w ogóle lub też na jakie kryteria zwracać uwagę przy zakupie swojego pierwszego sprzętu? Bo zdaję sobie sprawę, że możesz nie wiedzieć, na co zwracać uwagę, zwłaszcza że dzisiaj na rynku producentów sprzętu dla D J jest ogrom. Głowa może rozboleć, jak zaczyna się przeglądać te oferty. Oczywiście są renomowane marki, które są już bardzo, bardzo długo na rynku, ale są też nowi producenci, których być może warto zwrócić na nich uwagę. A na co właśnie zwrócić uwagę przy zakupie pierwszego sprzętu? Ano przede wszystkim na początek ważne jest, żebyś określił sobie budżet, jaki chcesz na to przeznaczyć, bo no, ja ci, ty mi się mnie pytasz, jaki sprzęt kupić, ja ci mówię, czy, ty tak, chcesz kupić auto, pytasz się mnie, jaki chcesz, jakie mam kupić auto, ja ci mówię, kup Mercedesa, a ty do mnie, nie stać mnie na niego. No i koniec rozmowy. Dlatego jak mnie pytasz o jakąś konkretnie markę, to pozwól, że niech zdecyduje budżet, jaki chcesz na to przeznaczyć, bo na inną markę będzie cię stać, gdy przeznaczysz dwa tysiące, a jeszcze na inną, jeśli przeznaczysz pięć, a na jeszcze inną, jeśli piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy. Dlatego na początek musisz sobie na pewno określić, ile chcesz pieniędzy przeznaczyć na zakup swojego sprzętu. I jak już określisz, że chcesz przeznaczyć kwotę X na zakup tego sprzętu, to ważne, żebyś sobie jeszcze odpowiedział na pytanie i zastanowił się, do jakich celów chcesz ten sprzęt wykorzystywać. Bo inny sprzęt będziesz potrzebować do klubu, inny sprzęt, jeśli będziesz chciał nagrywać sobie w domu sety, na przykład na konkursy, albo robić live'y do, na internecie, a jeszcze inny sprzęt, jeśli będziesz chciał świadczyć usługi D J-a mobilnego. W ogóle, jeśli będziesz chciał świadczyć usługi D J-a mobilnego, to już będziesz w ogóle potrzebował cały magazyn sprzętu. Żartuję. Ale <clears throat> dlatego sobie określ, ty będziesz potrzebował sprzęt, konsoletę do tego, aby miksować, czy może ci wystarczy tylko sprzęt, żeby puścić play i zatrzymać stop muzykę. Czy ty będziesz chciał odtwarzać z płyt C D, z płyt winylowych, a być może z pendrive'ów czy z kart S D. To wszystko ma oczywiście wpływ na to, nad jakim sprzętem warto się zastanowić. Także pierwsze, określasz budżet, jaką kwotę chcesz na to przeznaczyć. Drugie, do jakich celów będziesz wykorzystywać, będziesz potrzebować ten D J sprzęt. No i jak już to sobie określisz, według mnie najważniejsze kryteria, no to zaczyna się wybór tego sprzętu i na co zwrócić uwagę. No przede wszystkim mogę Ci polecić, żebyś kupował Marki znane. Unikaj jak ognia marek chińskich, bo tego jest teraz pełno na rynku. W sensie chińskich marek mam na myśli no-name'y, bo to nie musi być, nie musi być wcale sprzęt wyprodukowany w Chinach, bo może być również w innym kraju, ale <clears throat> jeśli to jest jakaś firma no-name, nieznana na rynku, pierwszy raz tą nazwę słyszysz i nigdy dotąd ta firma nie produkowała sprzętu elektronicznego, muzycznego, a tym bardziej dla D J, to unikaj takich sprzętów, bo jest później problem. Znaczy tak, <clears throat> sprzedawca ci go sprzeda ochoczo, może ci nawet zrobić super cudną cenę, że będziesz w niebo wzięty i w ogóle ta maszynka może ci robić nawet tosty, ale co z tego, jak ty to kupisz, zagrasz jedną, dwie imprezy, być może z kilka razy sobie w domu coś tam ponagrywasz i zrobi się jakaś usterka, awaria. No bo to jest tylko elektronika, złośliwe rzeczy martwych, no to jest normalnym, że mogą się takie pojawić. No i wtedy się zaczyna tak naprawdę ból i zgrzytanie zębów, jak dochodzi do naprawy takiego sprzętu. Dlaczego? Ano dlatego, że jeśli coś tam sam majsterkujesz i próbujesz się za to zabrać, to dopiero do, dociera do ciebie, jak to jest zrobione, czyli w sensie z reguły to jest wszystko zrobione w jednym zintegrowanym module. Te elementy są z reguły nierozbieralne, czasami tam są takie klucze, takie śruby, że tego się nie da w ogóle odkręcić i że trzeba mieć na to naprawdę jakieś specjalistyczne narzędzia. A jeśli nawet zdecydujesz się taki sprzęt no name, marki nieznanej oddać gdzieś do serwisu jakiegoś, który się zajmuje naprawą takiego sprzętu, to on po pierwsze też powie ci, że naprawa tego sprzętu jest tyle i tyle i z reguły przewyższa to wartość sprzętu, czyli w ogóle to się nie opłaca tego naprawiać, jeśli kupisz jakieś no-name'y, bo to są z reguły elementy scalone, że tam nie się raczej nic nie wymienia, że jak się coś upali, to <laughs> zaraz jest cały sprzęt do wymiany, a ty przecież chcesz tylko wymienić jedną część, ale no niestety tak jest właśnie z takimi zabawkami, jakimiś no-name'ami chińskimi, także unikaj tego jak ognia. No i właśnie jeśli chodzi o naprawy, to jest jednak elektronika i musisz również zwrócić uwagę na to, czyli na obsługę posprzedażową, czyli czy sprzedawca lub też sprzęt, który kupujesz, bo to też niekoniecznie musisz kupić, wiesz, nowy, bo ja mówię tutaj o sprzęcie o, również z rynku wtórnego, bo na nowy to wiadomo, trzeba mieć więcej pieniędzy, ale zdaję sobie sprawę, że na początku tej twojej kariery D J-skiej to tych pieniążków możesz aż tak wiele nie mieć, dlatego jeśli będziesz chciał kupić sobie używany sprzęt, to oczywiście też możesz taki kupić, to nie mówię, że nie, tylko właśnie kupując zwróć uwagę na to, czy będzie go gdzie naprawiać i czy będą w ogóle serwisy, warsztaty, ludzie, którzy naprawiają taką markę. A jak to możesz sprawdzić? No najnormalniej w świecie pójdź do sklepu z jakąkolwiek, z jakimkolwiek sprzętem muzycznym, ale w sensie takiego sklepu właśnie, gdzie są sprzęty dla D J-ów, wszelkiego rodzaju wyposażenia, akcesoria skierowane dla D J-ów, sklepy muzyczne są takie i Tam możesz właśnie po pierwsze podpatrzyć, co tam jest na półkach, w sensie jakie marki są rekomendowane w tym sklepie. Pójdziesz do jednego, drugiego, do trzeciego, albo być może wejdziesz nawet jeśli w twoim mieście, bo pochodzisz z jakiejś małej miejscowości, nie ma takiego sklepu, to wystarczy, że wejdziesz na jakiś pierwszy, lepszy sklep internetowy, który sprzedaje takie sprzęty i zobaczysz, jakie tam marki się sprzedaje i jakie są, powiedzmy, najlepiej sprzedawane, najpopularniejsze. No to wtedy już będziesz w stanie <clears throat> dowiedzieć się, które, na które marki zwracać warto uwagę, <clears throat> a jeśli są tam, <clears throat> sorry, zaschło mi w gardle, no wiesz, tak ciągle mówię, mówię do ciebie, a nic nie piję, no to, to jest normalne, że zasycha mi w gardle. No i jeśli pójdziesz sobie do takiego sklepu, sprawdź, jakie tam po prostu sprzęty, jakimi sprzętami handlują i podpytaj ewentualnie, jaki, jakie marki naprawiają, a jakich nie tykają i jakich nie ruszają. W ogóle jeszcze a propos właśnie takich sklepów, to jest też ciekawa historia, w sensie, że mogę Ci podpowiedzieć, że to jest jak na przykład z kupnem samochodu. Chcesz kupić samochód, to idziesz, co? Możesz iść do salonu, do komisu, gdziekolwiek i co? I wziąć po prostu, poprosić o jazdę testową. Oczywiście, jeśli będziesz chciał kupić mikser, odtwarzacze D J-skie lub też kontroler, to nie poprosisz sobie na próbną, próbny dzień do domu, bo ci tego nikt nie da, ale możesz pójść do sklepu i właśnie poprosić, żeby sprzedawca zaprezentował ci ten sprzęt. Powiesz, że myślisz nad takim i takim, nad taką i taką konsoletą, kontrolerem lub odtwarzaczem, mikserem i prosisz, żeby ci sprzedawca najnormalniej w świecie to podłączył, pokazał, jak to chodzi, działa, żebyś sobie dotknął, bo to też co innego, jak ty sobie to dotkniesz, a co innego, jak widzisz tylko gdzieś tam na obrazkach albo na filmach. I tu jest też właśnie ważne, że jeśli będziesz wybierać na przykład nagłośnienie, bo będziesz D J-em mobilnym, no to ważne, żeby też posłuchać przed zakupem, jak to brzmi. Bo to, co tam wypisuje sprzedawca w ofercie lub producent, to jest jedno, a drugie, jak to brzmi w rzeczywistości. Dlatego nie bój się właśnie iść do sklepu, poprosić o jakąś prezentację, sprawdzić, jak to działa. <clears throat> Kolejną kwestią jest warto właśnie, jeśli jesteś jeszcze przed zakupem swojego pierwszego sprzętu, nie spieszyć się z zakupem i chociażby udać się na jakieś targi. Tak, są takie targi na przykład również dla D J, targi sprzętów dyskotekowych, klubowych, eventowych i tam po prostu sobie pójdziesz, możesz bezpłatnie sobie dotknąć, owszem, tam za wstęp być może będą ci kazali zapłacić, ale co, to nie są jakieś wielkie pieniądze, a sobie dotkniesz ten sprzęt, zobaczysz, ci zaprezentują ten sprzęt, bo na takich targach właśnie o to chodzi, że możesz sobie podejść, porozmawiać z przedstawicielem tej firmy, czy też z danej marki, oni ci pokażą, włączą, puszczą, posłuchasz, jak to gra, będziesz mógł sobie też coś tam wytestować, weź sobie jakąś swoją muzykę na zasadzie, zapytaj się, czy możesz sobie zmiksować kawałek, bo chcesz zobaczyć, jak to w praktyce tam się działa i, to, i tak dalej. No i tam cię nikt nie pogoni i pozwoli ci takie coś zrobić, dlatego to jest również warto tak robić, zanim kupisz sprzęt, bo co po zakupie sprzętu? No jeśli wywalisz kilkadziesiąt tysięcy i nagle się urwie kontakt ze sprzedającym, zostaniesz sam z tym sprzętem, no to już będzie wtedy za późno. Dlatego warto najpierw sprawdzić wszystko to, o czym Ci dzisiaj powiedziałem, przed zakupem swojego pierwszego sprzętu, <clears throat> żeby no, uniknąć później takich jakichś przykrych niespodzianek.
Dlatego po pierwsze określ budżet, jakim chcesz dysponować na zakup sprzętu. Po drugie, nie kupuj, czy też po drugie określ, do jakiego celu chcesz, y, ten sprzęt wykorzystywać, co potrzebujesz, czy potrzebujesz jakieś efekty specjalne, czy potrzebujesz skreczować, a być może tylko potrzebujesz puścić play i stop. Po trzecie, nie kupuj, y, chińskich no-name'ów, czyli jakichś marek nieznanych, gdzieś tam w ogóle nikt o nich nie słyszał, albo nawet w ogóle jakieś bez nazwy. No i po czwarte, czy ten sprzęt, który będziesz chcesz kupić, e, jest jakaś, e, obsługa posprzedażowa, czy jest serwis, osoba, firma, warsztat, który to później naprawia i tak dalej, no żebyś później nie został z tym sam, no bo jeśli jeszcze jesteś sam, lubisz majsterkować, to sobie być może tam coś rozkręcisz, poczyścisz i, i wymienisz jakąś podstawową płytkę, czy tam diodę, wyświetlacz. Ale jeśli w ogóle jesteś laikiem w tych kwestiach i nie chcesz się za to zabierać, bo no nie każdy D J musi potrafić przecież naprawiać ten samochód, tak samo nie każdy kierowca rajdowy jest mechanikiem. Owszem, <clears throat> możesz się znać na budowie samochodów, już tak porównuję ciągle to do samochodów, ale to nie jest to, że ten, y, kierowca rajdowy cały czas ten samochód sobie naprawia. I tak samo ty, będąc D J-em, przecież nie, nikt ci nie każe naprawiać tego sprzętu. Owszem, jeśli będziesz go potrafił naprawiać, to będzie ci łatwiej i lepiej, ale wcale tego nie musisz i dlatego zwracaj na to uwagę właśnie, czy ktoś naprawi ci ten twój sprzęt, jeśli ty już go kupisz, że to będzie twój pierwszy wymarzony za twoje ciężko zarobione pieniądze. Czego ci oczywiście życzę, żebyś ten swój pierwszy sprzęt nie żałował swojego zakupu. A jeszcze tak na koniec ci powiem, że ja pierwszą konsoletę kupiłem sobie od czapy, że tak powiem, czyli nie mając jeszcze zielonego pojęcia o sprzęcie i tak dalej, ale zrobiłem to właśnie w ten sposób, że określiłem sobie najpierw budżet i pod ten budżet dobierałem sobie swój sprzęt, kupiłem go na Allegro, używany, a były to, y, dwa odtwarzacze, y, Pioneera, y, C D J sto, czyli te legendarne setki i do tego to było w komplecie z mikserem numark, y, M dwa. Także to taką swoją pierwszą konsoletę sobie kupiłem na Allegro i na swoje urodziny za sam swoje ciężko zarobione pieniądze, które zarobiłem w wakacje. A o tym Ci już mówiłem <clears throat> w kwestiach, y, jak był nagranie, skąd wziąć pieniądze na, na sprzęt D J-ski. A dzisiaj Ci życzę tak naprawdę powodzenia przy zakupie swojego pierwszego sprzętu, bo to jest, wiem, że sam po sobie wiem, że to jest nie lada wyzwanie, zwłaszcza że dzisiaj na rynku sprzętu mamy ogrom, sprzedawców marek mamy multum, no i oni się wręcz biją o klienta, a Ty chcąc kupić, ty młody, mam na myśli D J początkujący, chcąc kupić swoją pierwszą konsoletę, pierwszy odtwarzacz, kontroler, nagłośnienie lub oświetlenie, jesteś potencjalnym klientem tych sprzedawców. Dziękuję za uwagę, powodzenia przy zakupach rozważnych i przemyślanych decyzji. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!